Dzień dobry, witam Was, Andrzej Żuromski i...
Krzysztof Kozak, witam również.
Tak, słuchajcie, mamy czerwiec 2020, spotkaliśmy się po raz drugi z Krzyśkiem. Wcześniej nasze nagranie widzieliście u Krzyśka na kanale, może zareklamujesz, jaki to Twój kanał, żeby moi widzowie też zobaczyli.
Kanał o nazwie Cosa Nostra.
Cosa Nostra na YouTubie. Na YouTubie, sprawdźcie sobie.
Na YouTube sprawdźcie.
Tam Krzysiek bardzo fajne rzeczy robi, kto się interesuje polskim hip-hopem, historią polskiego hip-hopu, to Krzysiek wspomina stare czasy, nie ma co mówić i to jest mu się należy. Był największym pionierem, że tak powiem, w wydawnictwie muzyki rap w naszym kraju. Nasze życie potoczyło się w ten sposób, że nasze drogi się rozeszły, ale nie to mówię, że przypadek, ale chęć wyjaśnienia pewnych spraw dojrzałych mężczyzn. Krzysiu już ma ponad 50 lat, ja mam ponad 40, nie widzieliśmy się ponad 10 lat. Stwierdziliśmy, że
Więcej, bo to liczyliśmy, ile się nie widzieliśmy. Myśmy się nie widzieli.
z 12, może 14.
Tak.
No dobra, no ale ponad 10 lat, to jest prawda, więc stop pomówieniom to już humorystycznie. Tak, Krzysiu dobrze to złapał, nie widzieliśmy się 12-14 lat nawet. Nie widzieliśmy się dlatego, że zostaliśmy wprowadzeni w błąd, obraziliśmy się na siebie i po prostu ujęliśmy się tak zwaną męską dumą.